Naprawdę chcesz ją zostawić? Nie chciałem tego dziecka. Nie zamierzam komplikować sobie życia. Co mam dziś robić? Nic. Zostaw Vivianę w spokoju. Niech się przyzwyczaja. Mogę opowiadać jej o przeszłości? Byle nie o tym, co mogłoby ją zdenerwować. Rozumiesz? To znaczy, mam przed nią ukrywać fakty? Okłamywać ją? Nie wspominać o Twoim małżeństwie z Mariciuj? Musisz zająć się Beatrice, ożenić się z nią i dać nazwisko dziecku. To obowiązek mężczyzny. Musiałbym zwariować. Beatriz jest ładna i dobra. Nie jeden mógłby ją pokochać. Skoro tak Ci się podoba, orzej się z nią. I po problemie. Niezły pomysł. Może tak zrobię. Powiedziałem Twojej córce, że jest moją żoną. Jeśli teraz ty powiesz, że ożeniłem się z inną, będzie miała mentalność w głowie. To skomplikowany przypadek. Bardzo z nią źle. Zachowuje się dość dziwnie, dlatego koniecznie muszę coś ustalić. Co mianowicie? Co się z nią działo, kiedy zniknęła? To dziwna sprawa, ale dowiem się o co chodzi. Do zobaczenia. I już pan wychodzi? Idę odwiedzić Rosillo. Pewnie już po operacji. Jest pan zdenerwowany? Stan żony się nie poprawił wbrew pana oczekiwaniom? esperaba, ¿verdad? No. Tak. ¿Y no. o Szedłeś, Vicentra. Córeczka wspomniała o młodej dziewczynie, Mariciu, z którą się Pan ożenił. To prawda. Jednak to małżeństwo się rozpadło. Byliśmy w trakcie rozwodu. Pojawienie się Viviany automatycznie unieważniło nasz związek. Teraz Mariczuj zniknęła i nikt nie wie, gdzie się znajduje. Marita czeka na nią, bo powiedziała, że przyniesie jej braciszka. Nawet jeśli powiedziała to żartem, dziewczynka bardzo się przejęła. Może powinien pan mieć z żoną jeszcze jedno dziecko. Boli Już nie. Jesteś. Choć powiedziałeś, że nie przyjdziesz. Pragnienie, by znaleźć się przy tobie, okazało się silniejsze od obrazy, jaką czuję do wózka. Zmartwiłem się, kiedy zadzwoniłaś, i przestraszyłem się, że cię stracę. Bardzo za tobą tęskniłam. Bardzo. Przepraszam? Mogę? Musisz przyzwyczajać się do swego domu. Siadaj. Wszystko to jest twoje. Należy do ciebie. Nawet domownicy. Twoja matka, córka i mąż. Gdzie on jest? Nie wiem. Pewnie w pracy. Co za dziewczyna była tu, kiedy przyjechałam? Stefania Belarde. Przyjaciółka rodziny? Kiedy Juan Miguel uważał cię za zmarłą, coś ich łączyło Ale to nic poważnego i dawno się skończyło A Marichuy? Czas do porodu minie ci jak zbicia strzelił nie mogę się doczekać, kiedy moje maleństwo przyjdzie na świat. Będę je tulić i całować. Trzeba będzie poszukać lekarza. To samo powiedziała kandelaria. Kogoś z miasteczka? Jeden jest tak stary, że sam potrzebuje lekarza. A drugi oddaje się pijaństwu. Pije na umór i to jak? Kurczę. Nie ma w okolicy innego lekarza? Jest. Omar. Leopardo? Tak. Jest lekarzem. Juan Miguel San Romano. Pardo lekarzem A to dopiero Nie wykonuje zawodu Ale kiedyś dobrze na tym wychodził Rodzice byli z niego dumni Lecz nagle rzucił wszystko I wiesz co zrobił? Co? Zjawił się tutaj Złożył wszystkie książki na patio I je spalił Od tamtej pory nie praktykuje Dlatego nie wiem, czy zechce się tobą zająć. Wskoczę do kuchni pogrom. Zaraz wracam. Leopardo lekarzem. Tak jak Juan Miguel. Juan San Juan Miguel San Roman. Stary przyjaciel. Nie widzieliśmy się od lat. Co się z nim dzieje? Chciałbym się o nim czegoś dowiedzieć. Skąd wiesz, o Mariciu? Ty mi o niej powiedziałaś, mamo. Ja? Kiedy? W szpitalu. Przesałaś mnie i mówiłaś o dziewczynie, która zabierała od nas bieliznę do prania. I że ta Mariciuj już zniknęła z jego życia. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze. Wkrótce znów będziesz śliczna. Do zobaczenia. To znaczy, że twoja pamięć funkcjonuje doskonale. I że pamiętasz to, co usłyszysz. Opowiedz mi, co z marichui? Ona się nie liczy. To ty jesteś ważna. Jeśli się postarasz, na pewno przypomnisz sobie, co się z tobą działo, kiedy uchodziłaś za zaginioną. Gdzie byłaś i z kim? Twój mąż próbuje to ustalić. Przyszedł ojciec do mojej siostry? Między innymi Jak się czuje? Jest trochę niespokojna, ale dobrze A ty? Przygnieciony problemami, ojcze Wyobrażam sobie, zwłaszcza tymi z żoną Oraz z córką, teściową i Mariciui. Wiem, że nie powinienem pytać, ale czy ojciec coś o niej wie? Maria de Jesus czuje się dobrze gdzie jest? W bezpiecznym miejscu. Wie ojciec, dlaczego wyjechała? Szukała spokoju. Z kim jest? Z dobrymi ludźmi. Nie martw się. Wybacz. Parafianie czekają. Nie chcę, żeby Juan Miguel wiedział, gdzie jestem. A tu może mnie znaleźć. Niech ojciec Anselmo szybko wróci i zabierze mnie gdzie indziej. Nie wiem dlaczego, ale zdaje mi się, że Juan Miguel i Leopardo się znają. Mam dziwne przeczucie. Zatem czujesz się dobrze? Znacznie lepiej.